Czy pamiętacie może Jima, który prowadził stację benzynową gdzieś w Ohio, gdzieś tam na końcu świata, w Stanach, w jakimś bardzo odległym od świata miejscu? Pewnie bardzo rzadko ktoś tamkolwiek zajeżdżał. No, ale Jim przejrzał swoje notatki. Tam zima jest długa, mroźna, no więc w długie zimowe wieczory oglądał te swoje notatki, narysował sobie nawet wykres, podrapał się w głowę i powiedział, hmm, powiedział do żony, hmm, no wiesz co, wiesz, Jane, mnie się wydaje, że ta liczba samochodów tygodniowo ma jakiś taki rozkład, no przypominający bardzo rozkład Poissona. No i pokazał jej ten wykres. No jak przyjrzycie się, to wykres ten czerwony to jest y, faktycznie y, pewien wykres Poissona, y, rozkład prawdopodobieństwa Poissona. Y, No ale Jane popatrzyła również na obydwa wykresy, no i stwierdziła, nie, Jim, to, to chyba jest niemożliwe, to chyba jest niemożliwe, mnie się wydaje, że to nie jest rozkład Poissona. No i pytanie właściwie jest dla Was, to jest pytanie z tego wykładu specjalnie dla Was, żebyście Wy to rozstrzygnęli, kto miał rację, czy Jim, czy też jego małżonka Jane, która wątpiła, czy to można uznać za rozkład Poissona, czy nie. Tutaj, żeby, żeby trochę Wam podpowiedzieć, to od razu popatrzmy, że możemy sobie łatwo policzyć, ile przeciętnie, samo, ile było takich tygodni, ile przeciętnie jest samochodów w tygodniu. To jest bardzo łatwo policzyć, ile tych samochodów było całkowicie. Podzielić to przez pięćdziesiąt sześć tygodni, no i wychodzi ileś tam tych samochodów średnio, więc to mógłby być ten parametr w rozkładzie Poissona. No jak już będziecie mieć ten parametr, to ale po kolei, po kolei spróbujemy popatrzeć sobie na innym przykładzie, jak to działa. A więc test chi-kwadrat zgodności. Tym razem chi-kwadrat wystąpi właśnie jako tester zgodności. Ten test służy do sprawdzenia zgodności otrzymanych obserwacji z pewnym ustalonym, dyskretnym rozkładem prawdopodobieństwa. Załóżmy mianowicie, że zmienna losowa x posiada jedynie wartości x jeden, x dwa, aż do x a, k, z których każda przyjmowana jest z pewnym ustalonym prawdopodobieństwem p jeden, p dwa, p k. Pamiętacie takie zmienne losowe, takie tabelki, gdzie były jakieś prawdopodobieństwa i jakieś tam x i. Wiadomo było, że te prawdopodobieństwa muszą się sumować do jednego. No i pewnie robiliście takie zadanie.
Chcemy dokonać testu hipotezy zerowej, mianowicie takiej, że P jeden równa się P zero jeden, czyli jakieś ustalone P zero jeden, czyli zgodne z tym rozkładem prawdopodobieństwa i tak dalej. I, i to samo dotyczy wszystkich prawdopodobieństw. Przy przyjętych przez nas pewnych wartościach P zero jeden, P zero K. Czyli sprawdzić, czy rozkład zmiennej losowej jest zgodny z określonym przez nas rozkładem dyskretnym. No, w szczególności może być to rozkład Poissona. Przez N J oznaczymy liczbę obserwacji, które mają wartość X J. No więc oglądamy sobie tabelkę. W tabelce są wartości obserwowane N jeden, N dwa, N K, czyli to, co jakby mamy z doświadczenia. Suma tych N jeden aż do N K wynosi N, to jest N występujące potem we wzorze, czyli całkowita suma wszystkich tych obserwacji. Teraz prawdopodobieństwa teoretyczne to są P zero jeden, P zero dwa i, tak, i P zero K. I teraz, jeśli mamy te wartości prawdopodobieństwa teoretyczne, to wartości oczekiwane można sobie policzyć, że to jest P zero razy całkowita N, całkowita wartość wszystkich obserwacji, P zero, P dwa, P zero dwa razy N i tak dalej. Czyli wartości oczekiwane łatwo tutaj jest sobie policzyć. No i w tej sytuacji liczymy sobie statystykę. Taką jak zawsze, czyli wartości obserwowane minus wartości oczekiwane, jak widzicie pierwsza, pierwszy wiersz minus trzeci wiersz do kwadratu i dzielimy przez wartości oczekiwane, czyli ten trzeci wiersz. I sumujemy to od jeden do k, czyli po, po każdej kolumnie. No i dostajemy pewną wartość chi kwadrat. Tę wartość porównujemy z kwantylem chi kwadrat dla poziomu istotności alfa, czyli bierzemy sobie chi kwadrat jeden minus alfa i dla k minus jeden stopni swobody. Tutaj k, zauważcie, to jest liczba kolumn. Liczba kolumn w tych danych. Więc k minus jeden to jest liczba stopni swobody, o jeden mniej. Dlaczego to jest akurat tak? To, to jest dosyć zrozumiałe. Jeżeli mamy już kilka tych P wyliczonych, to ostatnia już jakby nie ma wyjścia, ona musi być jeden minus suma pozostałych, dlatego wszystkie, że wszystkie prawdopodobieństwa powinny dawać razem jeden. To jest takie najprostsze wytłumaczenie. Jeżeli wartość chi kwadrat jest większa od tego kwantyla, to odrzucamy H zero, no bo znaleźliśmy się wówczas w regionie krytycznym, w obszarze krytycznym. Ważna uwaga jest taka, że ten test możemy zastosować jedynie przy dostatecznej, dostatecznie dużej liczebności próby N, więc powyżej pięćdziesięciu na pewno.
Rozważmy następujący przykład testu chi-kwadrat zgodności. Więc właściciel strzelnicy przeanalizował wyniki klientów grających w sześć strzałów. I są one w tabeli. Żeby zoptymalizować wygrane i wydatki, postanowił stworzyć model matematyczny oparty na tych danych. Przypuszcza, że liczbę trafień, którą oznaczymy przez x, najlepiej modeluje rozkład dwumianowy z parametrami n równe sześć, czyli sześć strzałów, i prawdopodobieństwem p równym zero przecinek dwadzieścia pięć. Sprawdź tę hipotezę, używając testu chi-kwadrat zgodności na poziomie istotności alfa równym zero przecinek zero pięć. Więc mamy liczbę sukcesów zero, jeden, dwa, trzy, cztery, no i osób, które miały zero sukcesów było trzydzieści, jeden sukces siedemdziesiąt osiem i tak dalej. sześć sukcesów, no praktycznie nikt się nie trafił. Sformułujemy hipotezę zerową i alternatywną. Otóż hipoteza zerowa brzmi, że rozkład x, zmiennej x, czyli liczby trafień, jest zgodny z rozkładem dwumianowym z parametrami n równe sześć i prawdopodobieństwem p równym zero przecinek dwadzieścia pięć. A hipoteza alternatywna brzmi, że rozkład x nie jest zgodny z tym rozkładem. No i po pierwsze, zastanówmy się, jakie tu jest prawdopodobieństwo teoretyczne, a właściwie tylko przypomnijmy prawdopodobieństwo, że yy, kiedy występuje n zdarzeń, sześć zdarzeń tu w tym przypadku, yy, i sukces osiągniemy k razy, wyraża się tym znanym wzorem n nad k, p do k, t jeden minus p, sześć minus k. Dla k równego jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To n to powinno być równe sześć. No więc rozbudujemy sobie naszą tabelkę danych. Mamy liczbę sukcesów, mamy liczbę osób, te, te wartości obserwowane. Będą nam potrzebne wartości oczekiwane, czyli spośród tych dwustu osób, gdybyśmy mieli idealnie zrealizowany rozkład dwumianowy, to ile powinno osób mieć taki, taki wynik. A więc zero sukcesów powinno mieć trzydzieści pięć i sześć dziesiątych osoby. No, nie musimy tutaj zaokrąglać do całości. Dostaniemy dokładniejsze dane. Jeden sukces powinno mieć siedemdziesiąt jeden osób i tak dalej.
Te wartości oczekiwane liczymy według wzoru n, czyli całkowite n razy P I, czyli prawdopodobieństwa teoretyczne. No i liczymy sobie teraz chi kwadrat. Wiadomo, przypomnijmy, że chi kwadrat liczy się w ten sposób, że odejm-, od wartości obserwowanych odejmujemy teoretyczne, bierzemy to do kwadratu i dzielimy przez wartości teoretyczne, czy też oczekiwane. I tak sumujemy po wszystkich kolumnach. No więc dostaliśmy tutaj liczbę wartość trzy przecinek czterysta siedemdziesiąt trzy w przybliżeniu. No i istotne jest, jak ta wartość ma się w stosunku do wartości krytycznej, czyli czy ten wynik jest w obszarze akceptacji hipotezy zerowej, czy też jest w obszarze krytycznym. No i w tym celu popatrzymy sobie, ile my mamy stopni swobody. Mamy n minus jeden, czyli pięć. pięć stopni swobody. I wartość krytyczna, patrzymy sobie na tabelkę. Wartość krytyczna dla pięciu stopni swobody i poziomu istotności alfa wynosi około jedenaście. jedenaście przecinek zero siedem. A zatem co dostaliśmy? Że nasze chi kwadrat, statystyka testowa jest mniejsza niż wartość krytyczna dla tego poziomu istotności tej liczby stopni swobody. Zatem na poziomie istotności alfa równe zero przecinek zero pięć nie można odrzucić hipotezy zerowej, która mówi, że rozkład nie różni się od dwumianowego. Czyli wydaje się, że rozkład dwumianowy całkiem dobrze opisuje te dane. Tak naprawdę te testy mają duże znaczenie, ponieważ właśnie nie tylko Jim czy, czy ktoś tam, kto prowadzi jakieś gry, ma, musi znać model albo powinien znać model. Bardzo ważna jest taka, taki aktuariat. Towarzystwo ubezpieczeniowe, zawierając ubezpieczenia, tak kalkulują swoje wydatki i ewentualne odszkodowania, żeby mimo wszystko w tej grze, mimo wszystko w tej grze, żeby firma w jakiś sposób przynajmniej trochę na plus wygrywała. Wtedy pomimo tego, że od czasu do czasu ktoś coś zrobi, ktoś uzyska dobre i wysokie odszkodowanie, a oni i tak w jakiś sposób i tak wychodzą na plus. Powróćmy do Jima i jego notatek. No mam nadzieję, że teraz jest to mniej więcej jasne, co macie zrobić, żeby odpowiedzieć na pytanie, kto miał rację, czy Jim, czy jego żona. Musicie chyba policzyć sobie, macie wartości obserwowane, należałoby policzyć także wartości oczekiwane. Tak więc policzyć sobie prawdopodobieństwo według Poissona przy wartości oczekiwanej przy lambda równym cztery. No i wtedy wymnożyć to przez całkowitą liczbę tych samochodów, to dostaniemy, ile tak naprawdę e, oczekujemy, oczekujemy, jakich liczb oczekujemy i właśnie te liczby będziemy porównywać. Powodzenia!